Cześć, witam Was. Jestem umówiona na kawę. Czekajcie, muszę tu trochę zmienić ten obraz. Trochę się przybliżyć, żeby było mnie lepiej widać. Ma, no. Chyba teraz będzie dobrze, bo o moje oczy chodzi. Jestem umówiona na kawę i chcę sobie założyć sztuczne rzęsy. Takie tam, tu mam, już je rozpakowałam i teraz będę y, przymierzała. Zobaczymy, Pom- pomożecie mi, prawda? Ale okura, okulary to trzeba zdjąć. Teraz sobie tutaj podstawię lusterko bliżej i zobaczymy, bo chyba będę musiała je, ojej, chyba będę musiała je uciąć, bo ja mam stosunkowo małe oczy, a one są dosyć długie i podejrzewam, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć kępek na pewno będę musiała uciąć, więc utnę je od razu. Pięć kępek od długiej strony. Raz, dwa, nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, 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 chcę Wam tutaj jakoś to zademonstrować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trafię, nie trafię? Ile i tu mam? Raz, dwa, cztery. Jeszcze, jeszcze tu muszę jedną odciąć. Ojej, czekajcie, muszę to troszeczkę zniżyć. No, teraz mam wszystkie. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. O, powinno być dobrze. Nałożę klej. Gdzie ten mój klej? Ale ja chyba pójdę na łatwiznę, bo mam taki klej tutaj. Taki, taki, taki mam klej z pędzelkiem i postaram się go pierw nałożyć na to moje, na tą moją powiekę tutaj. Oj, nie wiem, jak to robić. Ach, no zobaczymy, czy... Ojej, zobaczymy, czy sobie z tym poradzę. Oj.
No. Wiecie co? Chyba jeszcze trochę za długa, no nie? Ju, jeszcze trochę za długa. Może uda mi się tutaj ją odciąć? Muszę zdjąć. Chciałam uciąć ją na oku, ale nie udało mi się i musiałam ją zdjąć. I zobaczymy. I jeszcze raz, czy ten klej jeszcze w ogóle trzymać będzie? Czy może muszę drugi raz nakładać? Ja muszę popatrzeć przez okulary. Hmm. Myślę, że sobie poradziłam. To teraz będziemy robili drugie oko. Hmm. Jak to ma być? Tak chyba to ma teraz być. Zobaczymy. Hmm. Ojej, ludzie, z tamtym było łatwiej. No, chodź z powrotem jeszcze trochę. No i teraz udało się? Czy się nie udało? Myślę, że się udało. No i co? Może być?
Może być? Myślę, że może być. Nikt mi tak przecież zupełnie z bliska w te ślepia nie będzie zaglądał, prawda? No to teraz jeszcze tylko się troszeczkę wyszykować i pójdę. Dzisiaj muszę jechać niestety na, no, do miasta wyjechać, bo mam coś niecoś do załatwienia. Muszę umyć samochód. Jeżeli mi się uda, to zbieram parę rzeczy, jeżeli mi się uda, chusteczki też, jeżeli mi się uda, to muszę też jechać do szpitala na Heidelberg. To jest dosyć daleko od mojego domu. I zrobić termin, bo mam skierowanie na następną operację oczu. Miałam już dwie, no, piętna, jedna osiemnaście lat temu, tak, jedna osiemnaście lat temu, a druga piętnaście lat temu. No ale niestety pogorszyło mi się i muszę mieć znowuż nowe linzy chyba założone, dlatego że źle widzę na odległość. No i tutaj mam skierowanie do szpitala i muszę jechać zrobić termin. No i umyć koniecznie samochód, muszę też troszeczkę zakupów zrobić. No zobaczymy, jak to dzisiaj ten dzień nam minie. Do zobaczenia za chwilę. Idziemy do samochodu. No to moi drodzy, jestem. Byłam na poczcie, wzięłam paczkę, to znaczy się kartonik do wysłania paczki, bo muszę spodnie wysłać. A teraz ym, jedziemy do Heidelberg, do szpitala zrobić termin. No to moi drodzy, przyjechaliśmy do tego szpitala. Wysiądę, ciężko było zaparkować, bo miejsc nie ma, ale jakoś mi się udało. Teraz wysiadamy i idziemy się zarejestrować, tylko ja tutaj jeszcze nigdy nie byłam. I prawdę mówiąc, to nie wiem, gdzie jest wejście, gdzie jest wyjście. Fo. Zaraz schowam kluczyki. Założę, założę mój plecak na plecy i pójdziemy szukać. No to idziemy szukać wejścia do tego szpitala. Ojej, gdzie ten szpital w ogóle tu jest?
No jestem. Wyciągnęłam numerek, bo trzeba numerki wyciągać i czekać. No to ładnie wychodzę. Wychodzę, nic nie załatwiłam, bo przyjmują tylko do dwunastej. Próbowałam się kilka dni dodzwonić, ale nikt nie odbiera telefonu. No i musiałam przyjechać. czterdzieści pięć minut jazdy samochodem. No, tu jest główne wejście. Widzicie? Tutaj. To jest główne wejście. I tam się ciągnie daleko, a my idziemy w tą stronę do samochodu. Lecę do kuchni szpiegować mojego męża. Zażyczyłam sobie dzisiaj garnele i obiecał, że mi zrobi. Muszę iść trochę po, po, podpatrywać go. No, są te zdechlaki tutaj. Zobaczcie, jakie robole. Muszę zobaczyć, jak wygląda. Ojej, ile czosnku! Popatrzcie, ile czosnku! I tu jeszcze też jest czosnek. Malutki. <laughs> No, cieszę się. Mąż mnie wywala. Ojajajaj. Nie będę Wam dużo mówiła, jak i co, bo już jest film na moim kanale o przygotowaniu właśnie tych robaszków. Tak to wygląda.
No to czekam na gotowe. Ła, pozwolono mi jeszcze raz na nie popatrzeć. Już prawie, prawie gotowe. Jeszcze minutka, dwie i będę jadła. No, idę. Przyjdę, jak będą już na talerzu. No to stoi. Już patelnia na stole. Talerzyki przygotowane. Świeża bułeczka.
Was hältst du davon?
A wiecie, co tutaj jest najlepsze? Zaraz Wam pokażę. Najlepsze jest wziąć kawałek bułki w rękę,
Im Moment gar nicht leisten. Ich meine,
umaczać w tym tłuszczu w patel-, na patelni i zajadać. Mmm, pycha. Alster. Największe jezioro w Hamburgu. Odpływa bez nas. My nie możemy, bo ja mam termin u lekarza. Ale pusto. Nie dają zarobić. A tu stoi druga, a tam w tyle następne. No, druga odpływa. A? Tylko trzech ludzi ma. To znaczy się dwóch dorosłych, jedno dziecko. Nie. Niestety, ale muszą odpływać na następną stronę, bo być może tam czekają pasażerowie. To jest nasz ratusz. No, tu jest w całości ratusz. A przed nim budowa jakaś. Stale coś budują.
Nächster Halt: Lattenkamp. Ausstieg links.
No to idę do polskiego sklepu, nie będę Wam dużo pokazywała, nie będę w ogóle mówiła nic, ale popatrzcie na ceny.
Nie, nie, tu, tak. Ale
Ile?
Dziękuję.
Panią zapraszam do mnie.
I to jest pani, tak?
Dobry.
Jeszcze podać? Ach, mało może żołądkowo. Którą? Może rudą?